Witaj. Znajdź spokojne miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzać kilkanaście minut. Ułóż się wygodnie, najwygodniej jak możesz, nie krzyżując rąk i nóg. Zamknij już oczy. Postaraj się, aby w trakcie wizualizacji twoje plecy były proste, oddech głęboki, a ciało zrelaksowane i bezwładne. Wyobraź sobie, że teraz jesteś gdzieś na łonie natury, w swoim wymarzonym miejscu, w którym czujesz się bezpieczny. Może to być miejsce, w którym kiedyś byłeś lub chciałbyś być. Ważne, żeby to było miejsce, w którym odpoczywasz i jesteś sam. Jest noc. Wyobraź sobie, że leżysz na ziemi, okryty, okuty w śpiwór. Czujesz ciepło. Wiesz, że obok jest dogasające ognisko. Czujesz jego zapach. Patrzysz w niebo i widzisz gwiazdę, której blask słabnie. Widzisz, jak na wschodzie wyłania się gwiazda o wiele silniejsza, o wiele bardziej jaśniejąca. Tą gwiazdą jest słońce.
Wiesz, że powoli wstaje nowy dzień. Z chwili na chwilę mrok znika. Blask dnia jaśnieje coraz bardziej. Jeszcze świta. Jeszcze krople rosy drżą na źdźbłach trawy, a kielichy kwiatów tulą się do ciepłej ziemi. Lecz pierwsze padające promienie podnoszą, budzą po kolei wszystkie istoty. Patrzysz w niebo i widzisz, że istnienie tu na ziemi odbija się w niebie. To, co na dole, to i na górze. Widzisz, czujesz, jak jasny snop słonecznego światła nasyca twoje myśli i twoje ciało energią. Wstajesz, postanawiasz ruszyć dalej. Wiesz, jaką drogę masz do przejścia. Wiesz, jaką pracę musisz wykonać. Ten dzień jasny i szczęśliwy zapowiada powodzenie. Pomyśl, że działania, jakie podejmiesz, nasycone światłem, skończą się najbardziej pozytywnym wynikiem. Choć jeszcze nie wiesz dokładnie, jak to wpłynie na twoje życie, czujesz, że jesteś pod opieką nieba. Teraz zaczynasz realizację marzeń. Ze spokojem kroczysz coraz dalej, bez granic, bez lęku. Ufasz, że życie to misterium, w którym to, co się odbywa, ma sens. Dzieje się coś dla twojego dobra.
Teraz policz w myślach od jeden do pięciu. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Powtórz w myślach: jestem spokojny i w pełni świadomy. Widzę rzeczy takie, jakie są. Pięknego dnia.